Dlaczego w jakimś stopniu blokujemy to, te informacje, nie pojawiają się w szerszym kontekście świadomości ludzi? Bo z tego, co pan mówi, dbalibyśmy mocniej o ziemię, myślelibyśmy o tym, żeby być dobrymi ludźmi i tak dalej, i tak dalej. No raczej ma to wynik tylko in plus.
Po pierwsze, byłoby to dla pana dużym problemem, gdyby pan y, wiedział, że pana obecna partnerka jest na przykład pana matką z któregoś tam wcielenia. Przyzna pan?
Ale nie wiedziałbym tego. No chodzi o to, że...
Ale gdyby pan na przykład miał, bo to mamy tą kurtynę zapomnienia przed sobą, tak?
Mhm.
Gdybyśmy jej nie mieli, byłoby nam bardzo ciężko, naprawdę, bo my mamy przeżyć z naszymi bliskimi pewne doświadczenie. Mamy być dzięki temu bogatsi.
Mhm.
Bogatsi w sensie o to doświadczenie, mądrzejsi, tak? I gdybyśmy mieli ten bagaż, byłoby bardzo trudno. My mamy to naprawdę przeżyć, tak? Mamy tą historię z tą ukochaną naszą istotą, mamy założyć rodzinę, mamy mieć dzieci, to wszystko po prostu jest tam nam pisane gdzieś w kosmosie i, po, i, i gdybyśmy mieli tą pamięć, to, to by to się po prostu nie, nie byłoby to wskazane i byłoby to o wiele trudniejsze przeżycie tego doświadczenia.
Mhm.